Proszę Państwa, witam Państwa serdecznie. E, witam Państwa serdecznie. Zaprosiliśmy Państwa, żeby podzielić się dobrą nowiną. Po to jesteśmy tutaj, ten budzik został stworzony, żeby takie nowiny co pewien czas dostarczać, na to liczymy. Pacjent, który doznał urazu szesnastego stycznia tego roku, uraz w bliżej nieznanych okolicznościach, ale narciarski, w czasie zjazdu narciarskiego, przewieziony do nas w stanie śpiączki z Zakopanego. Zajmowaliśmy się nim rzeczywiście w ciężkim stanie, prawdziwa śpiączka. Potem przeszedł praktycznie ze śpiączki w stan nazywany stanem wegetatywnym. Nie było cech, które wskazywałyby na minimalny stan świadomości. Niemniej podjęto bardzo intensywne działania neurorehabilitacyjne. Zespół dlatego tak liczny jest, ponieważ tu przedstawiciele są zespołu terapeutycznego. Praca jest absolutnie zespołowa, to kilkadziesiąt osób jest w to włączonych. Lekarze, kierujący budzikiem doktor Łukasz Grabarczyk, stale nadzorujący wszystkie działania z zakresu wsparcia intensywnej terapii, anestezjologii doktor Borysiuk, z całym zespołem zresztą anestezjologii wspierający pan doktor Siwik, szef rehabilitacji neurologicznej u nas. Razem tworzymy zespół terapeutyczny, komisję terapeutyczną, która właśnie wczoraj uznała, że doszło do wybudzenia pacjenta. Mamy też pierwsze osoby znaczące w tym całym procesie. Pani Agnieszka, szefowa naszych pielęgniarek, które bardzo ofiarnie zajmują się, i panie nasze prawe ręce, prawe i lewe, obie ręce są używane z, z zespołu rehabilitacyjnego. To są ludzie, którzy na bieżąco stale są z pacjentami. W momencie, kiedy pacjent już przestaje być pacjentem w stanie wegetatywnym, niewątpliwie jest w stanie minimalnej świadomości i są takie niuanse reaktywności, że wydaje się, że, że może jednak jest gotów spełnić polecenie, ale jeszcze nie spełnia, ale już próbuje chociażby usta ułożyć, to wtedy prosimy też do wsparcia neurologopedów. Tutaj proszę bardzo, panie obie są naszymi neurologopedami. Chciałbym, żeby pokazać Państwu, jak, jak duży zespół pracuje. To jest tylko część zespołu, bo przecież wiadomo, że nie zostawimy samych chorych w tej chwili. I wtedy te prace logopedyczne pomagają nam w przypadku, kiedy nie ma uszkodzenia, bardzo poważnego uszkodzenia ośrodka mowy, nawiązać kontakt słowny też.
Wczoraj, dlaczego wczorajszy dzień uznaliśmy jako ten, kiedy można powiedzieć, że stwierdziliśmy wybudzenie? No, to nie jest takie wybudzenie, jak potocznie się myśli, że ktoś spał, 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 nagle obudził się i zaczął opowiadać, co mu się śniło i, i że zjadłby coś dobrego i tak dalej. To jest proces bardzo płynny. Nas bardzo cieszy to, że pacjent, który naprawdę był w takim stanie świadomości, tak, tak niskim poziomie świadomości, że nawet nie, nie, nie mówiliśmy na początku o minimalnym stanie świadomości, że ten pacjent właśnie doszedł do poziomu takiego, że mógł się z nami wczoraj przywitać, podać nam ręce, cały czas ćwiczony na pionizatorze specjalnym, jeszcze z wibracją, jest przygotowywany do pozycji pionowej, żeby nie leżeć cały czas w łóżku, bo człowiek musi być pionowo, ale widzieliśmy, że na tyle dobrze jest ufiksowany w tej pozycji, że była próba wczoraj przejścia paru kroków przy podparciu i pacjent to zrobił, czyli to osoba przytomna. Panie również neurologopedii wczoraj uzyskały pierwsze wypowiedzi słów, to było imię żeńskie, jedno Ola i jedno imię małżonki. Trzy nawet, tak? No trzy słowa. Słowa i pojedyncze słowa nas na tym etapie bardzo cieszą. Oczywiście liczymy na to, że te poważne uszkodzenia złożone, cały proces następny, wielomiesięczny, może nawet więcej niż, niż roczny, na pewno więcej niż roczny, ma szansę doprowadzić do tego, że pacjent będzie w dobrym kontakcie, normalnej, normalnej, dobrej formie. Ma takie możliwości. Natomiast teraz wiemy, że już jest po tej stronie przytomności. Bardzo nas to cieszy. Pokażemy Państwu parę zdjęć. Jest taka sytuacja, że, że, że rodzina, żona pacjenta prosiła nas o to, żeby nie pokazywać wizerunku pacjenta. Stąd twarz jest zamazana. Na zdjęciach, które robiliśmy, na filmach, które nakręciliśmy w ramach naszej rejestracji, którą musimy też prowadzić ze względów badawczych naszych, bo na tym to polega, że jeżeli chodzi o mowę. Pan doktor Grabarczyk, proszę parę słów jeszcze. Proszę opowiedzieć, jak to było.
No, pacjent trafił do nas, do szpitala trafił do nas w styczniu, początkowo trafił do nas do oddziału intensywnej terapii, później przekazany w tym okresie tworzenia kliniki Budzik, ale już stosowano terapię taką, którą stosujemy w klinice Budzik, ale była prowadzona ona w oddziale neurologii. No i odkąd przeniesiony został do Budzika i odkąd Budzik funkcjonuje, prowadzona była bardzo intensywna terapia wielospecjalistyczna, nadzór wielu lekarzy, logopedów, psychologów, rehabilitantów. No i udało się uzyskać świetne wyniki.
Ja właśnie powiem, tutaj mamy panią magister Kamilę Lewicką, psychologa klinicznego. No jest to etap, kiedy psycholog zaczyna mieć coraz więcej do powiedzenia. No bo jak pacjent jest w stanie wegetatywnym, no to w zasadzie główna opieka nad rodziną. Też bardzo potrzebna.
Bardzo potrzebne.
Chorzy są wszyscy. Myślę, że rodzina też nadal jeszcze jest, jest cały czas, prawda?
No, rodzina bardzo potrzebuje, tak, też naszego wsparcia.
Bo to jest trudno się zaadaptować. Niektórzy szybciej, niektórzy później. Ja obserwuję, że zwykle pierwszy okres oczywiście zetknięcia z nieszczęściem i jakiejś konieczności poradzenia sobie jest najtrudniejszy. Te pierwsze miesiąc, dwa. Ale potem widzę, że nie, w niektórych wypadkach, tak jak tutaj mamy cały czas problem konieczności wsparcia, prawda? Proszę Państwa, pokażmy może w takim razie to, co możemy pokazać.
Dzień dobry, panie Maćku. Poda mi pan rękę. Dobra. A spróbuje pan właśnie, a spróbuje pan poruszać, a prawą nogą? Lewą. To jest, to jest lewa, a prawą nogą? Super, dziękuję. A lewą rękę podniesie pan? Dziękuję bardzo.
Prawa.
Do zarejestrowania pierwszych kroków pacjenta.
I prawa. Lewa.
Panie Maćku, a popatrzy pan na mnie?
Do góry głowa.
Zatrzymamy się. Panie Maćku, dostawić drugą nogę. Pięknie. I teraz popatrzcie do góry.
Człowiek generalnie zdrowy, jakby leżał pół roku, to też by miał kłopoty, żeby stać.
Panie Maćku?
No tutaj co dopiero.
Na mnie popatrzeć, panie Maćku?
Słyszysz troszkę? Dzień dobry. Do zobaczenia. Tak jest.
Uraz dotyczył głowy. Przy czym jeszcze mogła być sytuacja taka, że pacjent mógł być niedotleniony przez jakiś czas po urazie. Dlatego, że był znaleziony, był poszukiwany, tak? Nie, nie, nie było tak, że on miał wypadek i ktoś go od razu przewiózł na miejsce, tak? Tam był, był poszukiwany i go znaleziono w górach właśnie. Tak mniej więcej to wyglądało, że, że była, był okres bez relacji, bez kontroli, więc nie wiadomo, czy w tym okresie nie miał kłopotów z, z oddychaniem takim swobodnym. To zwykle jest dodatkowy ważny element i upośledzający szybki powrót do zdrowia wtedy, kiedy jest sam uraz głowy po przejściu okresu leczenia obrzęku mógłby się wycofać jako przyczyna stanu świadomości upośledzonego. Natomiast jeżeli jest tam jeszcze niedotlenienie, myślę, że to jest bardzo prawdopodobne, że tutaj mieliśmy taką sytuację. Na szczęście niegłębokie. Zawsze utrudnia głębokie niedotlenienie, powoduje uogólnione uszkodzenie mózgu i niewątpliwie chorzy po izolowanym niedotlenieniu mają większe problemy i trudniej ich wybudzić.
W sytuacji, kiedy e, mamy pacjentów po urazach czaszkowo-mózgowych, w zasadzie taki pacjent rehabilitowany jest e, jako podstawą standardowymi metodami, którymi pracujemy z innymi pacjentami neurologicznymi. Oczywiście z uwzględnieniem tego, że e, ten pacjent jest niewspółpracujący, nieprzytomny i w pewnym sensie wiele jego reakcji musimy wymusić naszą pozycją, ćwiczeniem, stymulacją. I moglibyśmy powiedzieć, że to jest taka podstawa, metody neurofizjologiczne rehabilitacji jako, jako, jako pewien fundament. Oczywiście musimy dbać o zakresy ruchów pacjentów w stawach, także ćwiczymy po to, żeby zapobiec przykurczom, zapobiec konsekwencjom długotrwałego unieruchomienia. Ale oprócz tej podstawy mamy jeszcze taką wielokierunkową stymulację, która no, w pewnym sensie musi zabezpieczyć ciągłe, intensywną, ciągłą, intensywną pracę mózgu, która jest nie tylko w pewnym sensie taka troszkę rozproszona, ale ukierunkowana. W związku z tym pionizacja, ale z stymulacją wibracyjną tego aparatu narządu ruchu i układu nerwowego. Mamy masaż
Czyli krótko mówiąc, pacjent jest stawiany, przywiązany na takim podparciu, stabilizacji, a pod nogami jeszcze wibruje podłoże, żeby te dodatkowe czucie, bardzo ważne dla człowieka, było pobudzające cały układ nerwowy.
stabilizowany, pobudzany. Oprócz tego to, co jest dla pacjenta przyjemne, czyli masaż, hydromasaż, masaż taki membranowy, czyli hydromasaż, ale bez kontaktu bezpośredniego z wodą. Coś, co daje pacjentowi i komfort, ale też i przygotowuje go do jakiejś większej i lepszej aktywności w czasie ćwiczeń. I rzeczywiście ta wielu, wielkie, wielokierunkowa stymulacja jest uzupełniana jakąś próbą pracy neuropsychologicznej. E, czyli mamy, używamy to, co e, kiedyś nazywało się cyberokiem, teraz nazywa się C I, czyli urządzeniem, które pozwala komunikować pacjenta e, z pacjentem się przy pomocy e, poleceń słownych, e, poleceń pisanych na ekranie monitora, a jednocześnie e, pacjent ma szansę odpowiadać e, poprzez ruchy gałek ocznych e, i fiksowaniem wzroku na poszczególnych elementach widocznych na ekranie, czyli taki, takie sprzężenie zwrotne, taki biofeedback. Oczywiście im ten stan pacjenta jest bardziej jakby pozwalający na tą komunikację, tym bardziej możemy to wykorzystać. Ten pacjent w ostatnich dniach, można powiedzieć, wykorzystywał to w sposób już bardziej zaawansowany, ponieważ był w stanie ręką wybrać poszczególne słowa, poszczególne litery, poszczególne elementy, piktogramy, które pozwalały mu odpowiadać na pytanie, e, czego chce, co czuje. Więc jakby to już jest wyższa forma, w której no, ruchowo jest pacjent w stanie odpowiedzieć nie tylko gałkami ocznymi.
Każdy dzień zaczyna się tak samo, tak? Już od samego rana przygotowujemy pacjentów do
Do ćwiczeń, łącznie z tym, że razem z pielęgniarkami ubieramy ich, muszą mieć też komfort, tak, podczas ćwiczeń, że, że to wszystko tak jak normalny każdy dzień, tak?
Są to ćwiczenia z życia codziennego, czyli przygotowujemy ich do funkcjonowania po wybudzeniu ze, ze śpiączki.
E, Cały czas mówimy do nich, cały czas z nimi rozmawiamy. Oni z nami się starają też kontaktować. Czasami jest to mrugnięcie okiem, czasami jest to ruch palcem. No i po wjechaniu na górę, tam gdzie mamy salę do ćwiczeń, gdzie mamy cały sprzęt, no rozpoczyna się nasz, nasz dzień, tak? Mozolna, ciężka praca nasza, naszych kolegów i koleżanek, których tutaj nie ma teraz, bo są na, na oddziale z pacjentami.
No u pana Maćka, no to w ostatnim czasie bardzo mocny nacisk postawiliśmy na ćwiczenia według koncepcji Bobath, czyli zmiana pozycji, przetaczanie, siadanie, wstawanie. Wczoraj zrobiliśmy pierwsze kroki. Dzięki temu, że pacjent był przygotowany do pionizacji, przez między innymi właśnie membranę, przez stół do pionizacji z wibracją. Wczoraj mogliśmy to poczynić. No a teraz będziemy tylko to kontynuować, czyli wstawanie, chodzenie i doskonalenie chodzenia.
Agnieszka Łagodzińska, pełnię obowiązki pielęgniarki oddziałowej w Budziku. I cóż, nasza praca pielęgniarek polega na tym, że opiekujemy się pacjentem, który jest całkowicie zależny od personelu. Nie jest w stanie sam nic zrobić w pierwszej fazie i dążymy do tego, żeby wyprowadzić go do, powiedzmy tak, do wyjściowej takiej formy, żeby zdrowy wyszedł do domu.
No trzeba powiedzieć, że to są chorzy, którzy do nas trafiają najczęściej z intensywnej terapii.
I
E, e, wiadomo, że intensywna terapia jest, ratuje życie, e, przywraca zdolności, ale też no, jest to środowisko o wysokim poziomie infekcyjności. E, są chorzy, którzy mają różne wkłucia, które też noszą infekcje. Więc to jest okres początkowy, to jest bardzo trudny, prawda? To jest...
tak, tak, to jest trudny okres i wymagający od nas szczególnej takiej troski o pacjenta, bo pacjent jest narażony na, no, na wszystkie bodźce z zewnątrz, negatywne też, nie tylko pozytywne. Także nasza praca i, i wysiłek ten, żeby wszystko było tak, jak powinno, jest duży.
Znaczy powiem po prostu wprost, no bardzo dobrze, że jest Budzik, szkoda, że, że jeszcze tak mało ich jest. Będziemy starać się e, razem z Ewą Błaszczyk, wczoraj też rozmawiałem, będziemy promować sprawę budowy jak najszybciej podobnych ośrodków w Warszawie, na przykład nam bardzo potrzeba. No bo wyobraźcie sobie tych państw, państwo tych ludzi, którzy po intensywnej terapii musieliby pójść do domu. Ci, którzy właśnie wymagają tak wiele opieki, pielęgnacji i rehabilitacji wszelkiego rodzaju. To, to ludzie sobie nie mogą poradzić z tym. Zakłady opiekuńczo-lecznicze też nie. Dlatego bardzo dobrze, że, że podjęto decyzję o takim ośrodku.
W oddziale Budziku jesteśmy krok za oddziałem intensywnej terapii. Ci nasi pacjenci wymagają dalszego nadzoru.
Z tego względu, że pacjenci zazwyczaj, którzy są leżący po urazach czaszkowo-mózgowych, ich okres leczenia, rehabilitacji nie będzie trwał tygodnie, a on zazwyczaj trwa miesiące, a nawet lata. I pacjenci zazwyczaj są zabezpieczeni rurkami tracheotomijnymi, wymagają nadzoru pod kątem drożności dróg oddechowych, wymagają żywienia kompleksowego, mają założone pegi. W miarę postępu rehabilitacji ci pacjenci też wymagają mniejszego nadzoru intensywnej terapii, czy też na, wymagają wentylacji poprzez sztuczne drogi oddechowe, poprzez rurkę tracheotomijną. W trakcie intensywnej rehabilitacji ci pacjenci też są stymulowani pod kątem żywienia. Włączamy dla nich żywienie drogą też doustną, po to, żeby ich stymulować, żeby przywracać odruch połykania i w momencie, kiedy te, te połykanie, odżywianie przez drogę, przez usta, przez, zaczynamy wtedy usuwać rurkę tracheotomijną po to, żeby oni mogli oddychać normalnie przez drogi oddechowe, czy też mogli do nas wypowiedzieć dźwięki, słowa, tak jak to następuje w tej chwili u, u tego pacjenta, który w tej chwili jest wybudzony, można powiedzieć już.
Dobrze, ja się nazywam Agnieszka Rakowska, jestem neurologopedą klinicznym. Koleżanka też jest neurologopedą, pracujemy razem w Budziku. Terapia neurologopedyczna jest, że, że tak powiem, wieloetapowa w przypadku pacjentów budzikowych. Pierwszy etap jest taki, że z pacjentem generalnie nie ma, to, że nie ma kontaktu werbalnego, to jest oczywiste, ale bardzo często ten kontakt, my dopiero próbujemy nawiązać kontakt choćby wzrokowy, choćby reakcja na pierwsze bodźce, na bodźce słowne. Takim kamieniem milowym jest, jest uzyskanie kontaktu wzrokowego i reakcja na jakiekolwiek polecenie u pacjenta. To jest taki pierwszy duży etap. Drugi to jest taki, tak jak u pana Macieja, wyjęcie rurki tracheostomijnej, która powoduje, że pacjent może wydawać jakiekolwiek dźwięki. Potem zaczynamy pracować nad, nad formą tych dźwięków i, i u pana Macieja właśnie to się zaczęło. To się zaczęło. Dzisiaj pan Maciej powiedział imię żony. Wczoraj tutaj, tak, trzy, trzy inne słowa. Także pan Maciej czyta. System językowy jest zachowany. Pan Maciej czyta, wskazuje odpowiednie, odpowiedni wyraz, proszony o dany wyraz wśród innych pokazuje właściwy. Pan Maciej pisze, to znaczy na klawiaturze wystukuje proszony wyraz. Także można powiedzieć, że system językowy u pana Macieja jest w pełni zachowany. On został, powoli go wyciągamy, on jest, on jest stabilizowany. Teraz pracujemy nad, nad dźwiękową formą mowy.
Dodatkowo jeszcze u tego pacjenta i u innych pacjentów budzikowych e, oceniamy akt połykania, dlatego że jest to dosyć istotna kwestia, gdyż często ci pacjenci e, mają zaburzenia połykania, w związku z tym, tak jak tutaj e, kolega mówi, są na e, Dożywianiu poza, poza drogą ustną. Natomiast u tych pacjentów, tak w przypadku, w przypadku pana Maćka również, e, udaje się e, wywołać odruch gryzienia, wywołać odruch połykania, który później powoduje nam to, że ci pacjenci są w stanie połykać. I wczoraj pan tutaj pacjent również spożył posiłek drogą doustną bez zakrztuszenia się, bo tutaj głównie się boimy o, o to podkrztuszenie. Dodatkowo badamy również tor oddechowy u tych pacjentów, dlatego że patologiczny tor oddechowy warunkuje otwieranie jamy ustnej, dochodzi później do zmian szczękowo-zgryzowych, więc tutaj trzeba też stymulować również tą kwestię. Także tak jak tutaj koleżanka mówi, jest to wieloaspektowa opieka nad tym pacjentem.
Jeśli chodzi o finansowanie Budzika, no, e, leczenie pacjentów w śpiączce to jest terapia bardzo droga. E, także te finansowanie, no, można powiedzieć, szału nie ma.
Szału nie ma.
Dokładnie, ale ja jestem optymistą, ponieważ dzięki, dzięki też między innymi państwu jest olbrzymie wsparcie. Rozpoczął się taki, można powiedzieć, ruch społeczny, który zaczął dostrzegać pacjentów w śpiączce i pacjentów z, w ogóle z zaburzeniami świadomości. Budzik jest widoczny, z tego względu myślę, że no, liczę na to, że rządzący nie dopuszczą do tego, żeby skończyły nam się pieniądze na terapię dla pacjentów, którzy, którym jest to najbardziej potrzebne. No, jak widać tutaj konferencja prasowa e, zwołana, ponieważ pacjent się obudził, ale ci pacjenci będą się budzili, ponieważ wiemy, jak kwalifikować pacjentów, wiemy już w tej chwili, jak prowadzić terapię optymalną. Pacjenci będą się budzili i na tym nie ma co oszczędzać. No, trudno jest oszczędzać na najbardziej potrzebujących, także liczę na to, że zrozumienie będzie i to finansowanie będzie coraz lepsze.
No właśnie, to przypomnijmy, ilu jest teraz pacjentów i do końca roku?
W tej chwili jest siedmioro pacjentów, w tej chwili oczekujemy na kolejną, na kolejną pacjentkę, która przyjedzie do nas z intensywnej terapii z Białegostoku. Także no, mamy osiem łóżek, także chcielibyśmy pomóc większej liczbie pacjentów. No, liczymy na to, że będziemy się rozwijali, ale w dalszym ciągu osiem łóżek to jest tak olbrzymie, to i tak jest olbrzymie obciążenie w sensie takim logistycznym dla szpitala, bo to jest duże zaangażowanie personelu, terapeutów, także to i tak jest, to i tak jest dużo. No ale potrzeba jest bez dwóch zdań. Zapotrzebowanie jest olbrzymie, ponieważ codziennie dostajemy listy celem kwalifikacji i część pacjentów się kwalifikuje, ale jeszcze w tej chwili nie jesteśmy w stanie przyjąć, bo nie mamy miejsc.
Poza tym, proszę Państwa, my jeszcze kontynuujemy, kończymy już ten program, który zawdzięczamy Fundacji Akogo, Ewy Błaszczyk. Wśród tych siedmiu pacjentów czterech to są ci, którzy mieli wszczepione stymulatory. Dwie osoby miały wszczepione kilka miesięcy wcześniej i dwie świeżo, jedna wczoraj, druga, drugi pacjent przedwczoraj. To są ostatnie dwie osoby, którym wszczepiliśmy Stymulatory. Po długotrwałym pobycie w budziku, kiedy nie osiągnięto wybudzenia, uznano, że jest to dobry moment, żeby jednak spróbować wobec objawów minimalnego stanu świadomości stymulować w ten sposób. Ale też coraz częściej u chorych stosujemy stymulację magnetyczną przezczaszkową jako metodę, która no nie jest tym samym, to jest zupełnie inny rodzaj stymulacji, ale jednak rodzaj stymulacji magnetycznej, która oddziaływuje bezpośrednio już na mózg prądami elektrycznymi, pobudzającymi aktywność. To jest stosowane coraz częściej w, w takim wspomaganiu właśnie fizjoterapii. To nawet więcej niż fizjoterapia, bo to jest aktywacja prawdziwa obszarów związanych z czuwaniem, również z afektywnością. Z, z, no, to, to nowa rzecz, którą też zaczynamy rozwijać coraz bardziej. Też, tak? Bo Budzik funkcjonuje od praktycznie no, od marca, tak? Czy, e, finansowo, no wcześniej zaczęliśmy, więc powiedzmy, że od marca zaczęliśmy, otworzyliśmy dla naszych pacjentów.
Od pierwszego kwietnia jest finansowanie.
E, przyszło finansowanie od pierwszego kwietnia i to jest pierwszy efekt Budzika jako takiego. Były wybudzenia oczywiście no, wśród pacjentów, którzy mieli wszczepione stymulatory, u czterech osób jest nawiązanie kontaktu. Jedna osoba mówi i opowiada, jest jednym z pacjentów Budzika i, i jest takim moderatorem dla innych, prawda?
Tak, tak. Mhm.
Bo przecież on siedzi sobie, jak widziałem na sali, jak Basza i opowiada i komentuje tych innych, no.
Tak. Tak, woła po imieniu, także on ich też stymuluje.
Tak.
Innych pacjentów śpiących.
Zdecydowanie. I też pomaga pewnie rodzinom. Nie wiem, jak pani magister to widzi, ale
Tak, tak, tak. On jest bardzo dużym wsparciem i dla Tak, i to pokazuje, że to pan Tomasz pokazuje, że to wszystko ma sens, tak?
Tak.
Pokazuje rodzinom, pokazuje pacjentom, że, że faktycznie no, jest poprawa i, i to motywuje, bardzo motywuje, bo on,
powinniśmy go zatrudnić w zasadzie.
Tak.
tak mi się wydaje, że on już jest jednym z nas po prostu, tak?
Jako stymulator.
<laughs> On się czuje jako jeden z nas, zgadza się.
Tak.
Jest naprawdę bardzo ważną częścią tego oddziału.
Tak, ale wśród innych chorych dwie osoby, które miały stymulator założony no, kilka miesięcy wcześniej, pod koniec ubiegłego roku, to są osoby, które też już są no, w takim nie najgorszym kontakcie, tak? One trudno powiedzieć, że one nie, nie rozmawiają. Możliwe, że będzie kłopot związany z uszkodzeniem ogniskowym, ale no, to są osoby, które no, bardzo się poprawiły po, po włączeniu stymulacji i nie tylko, prawda, pani może powiedzieć ruchowo, bo na pewno spastyczność się zmniejsza u wszystkich, tak?
Mhm.
Ale proszę to powiedzieć. To...
U tych dwóch osób rzeczywiście kontakt jest dużo, dużo lepszy. One w, właśnie na cyberoku bardzo to pokazują. Świetnie rozpoznają, proszeni o pokazanie obrazka wśród wielu, różniących się często tylko jedną głoską. To świadczy o tym, że też no, taka wysoka dość umiejętność, jak, jak funkcjonowanie słuchu fonematycznego u tych pacjentów jest prawidłowe. Więc to jest, to jest duża umiejętność, jeżeli chodzi o komunikację. Tak? To jest system językowy, który jest funkcjonalny. To jest jakby technicznie tylko problem.
Mhm. A pacjent, o którym dzisiaj mowa, nie ma stymulatora, to są wszystko działania rehabilitacji.
Tak, on sam przy, przy wsparciu właśnie tego, co Państwo tutaj dostarczają na co dzień, sam rzeczywiście się wybudził i, i zwykle tak jest, że staramy się najpierw oczywiście, to, to nie jest tak, że od razu po wyjściu z intensywnej terapii ktoś ma wszczepiony stymulator. To są ci, którzy są najpierw mają bardzo intensywną neurorehabilitację w Budziku czy w podobnych ośrodkach i dopiero jeżeli widzimy, że nie wybudzają się, ale są w minimalnym stanie świadomości, co z kolei możemy w badaniach dokładniejszych, złożonych bardzo, neuroobrazowych, rezonansie magnetycznym czynnościowym, elektroencefalogramie, przepływie mózgowym określić razem z badaniem klinicznym, to wówczas takich, tacy chorzy no, są kandydatami do takich eksperymentalnych, bardzo intensywnie pobudzających metod, jak właśnie wszczepienie stymulatora do stymulacji górnej części rdzenia szyjnego. Zgodnie z zasadami przyjętymi przez Ministerstwo Zdrowia i Narodowy Fundusz Zdrowia w rozporządzeniu po urazach głowy mogą przebywać przez rok czasu. I w przypadku, kiedy są bliscy, powiedzmy, no wyraźnie poprawy, a komitet terapeutyczny, którego część tutaj, leka-, część lekarzy jest członkami, właściwie no wszyscy jesteśmy członkami komitetu terapeutycznego, poza mną ja jestem nadzorujący, to mogą orzec, że to można przedłużyć jeszcze. Jeżeli chodzi właśnie o osoby po innych uszkodzeniach, tak jak tutaj pani pytała, jak to jest, czy co, co bierze górę, czy to jest uraz, czy to jest niedotlenienie. Jeżeli przyczyną jest na przykład niedotlenienie, zatrucie, no, jakieś innego rodzaju mechanizmy jak udar na przykład, no to wówczas jest to pół roku. Tak jest to przyjęte, bo krótszy jest okres, w którym można oczekiwać wyraźnej poprawy.